Robin Cook. Inwazja. Rozdział pierwszy. Godzina dwudziesta druga piętnaście. Hej, cześć, powiedziała Candy Taylor, klepiąc Jonathana Salesa w ramię. Jonathan w tej samej chwili objął ją i pocałował. Ziemia do Jonathana. Odpowiedz, dodała i zaczęła lekko uderzać przyjaciela po głowie. Oboje byli siedemnastolatkami i uczniami w A N C Scott High School. Jonathan właśnie zdał egzamin na prawo jazdy i chociaż jeszcze nie dostał zgody na używanie rodzinnego samochodu, udało mu się pożyczyć Volkswagena od Tima Appletona. Pomimo szkolnego przedstawienia zdołali się wymknąć i pojechali na urwisko, z którego roztaczał się widok na miasto. Oboje z drżeniem wyobrażali sobie to pierwsze spotkanie na ulubionym w szkole cyplu kochanków. Dla wywołania należnego nastroju, jakby rzeczywiście potrzebowali jakiejś pomocy, nastawili radio na K N G A, lokalną radiostację nadającą non-stop przeboje z pierwszej czterdziestki listy. Co jest? Zapytał Jonathan, dotykając delikatnie czubka głowy. Uderzenie Candy było dość mocne, aby zwrócić jego uwagę. Jak na swój wiek chłopak był wysoki i szczupły. Cały młodzieńczy rozwój poszedł mu we wzrost, ku największej radości szkolnego trenera koszykówki. Popatrz na spadającą gwiazdę! Candy uprawiała gimnastykę. Była więc znacznie lepiej rozwinięta fizycznie niż Jonathan. Jej ciało stanowiło źródło podziwu chłopców i zawiści dziewcząt. Mogła umówić się na randkę z każdym, ale wybrała Jonathana z powodu kombinacji jego dobrego wyglądu i zainteresowań oraz zdolności komputerowych. Tak się bowiem składało, że komputery były też jednym z jej zainteresowań. No i co jest takiego wyjątkowego w spadającej gwieździe? Jęknął Jonathan. Zerknął w górę na gwiazdę i natychmiast wrócił spojrzeniem do Candy. Nie był pewny, ale zdawało mu się, że jeden z guzików jej bluzki, który był zapięty, gdy przyjechali na cypel, teraz w tajemniczy sposób został rozpięty. Leciała przez całe niebo, powiedziała Candy. Dla podkreślenia słów wskazującym palcem rysowała niewidzialną linię na przedniej szybie samochodu. To było niesamowite. W półmroku wnętrza wozu Jonathana dostrzegł unoszące się w oddechu i opadające piersi Candy. Uznał to za znaczenie znacznie bardziej niesamowite niż jakakolwiek gwiazda. Miał zamiar pochylić się i pocałować ją, kiedy radio wyraźnie zaczęło się psuć. Najpierw zawyło tak, że uszy zabolało. I wydało się, i wydało z siebie dziwne piski i trzaski. Potem zaiskrzyło się i pojawił się dym. Kurde, wrzasnęli oboje, jak na komendę, próbując się gwałtownie odsunąć od iskrzącego odbiornika.
Wypadli z samochodu. W bezpiecznej odległości odwrócili się, spojrzeli za siebie, oczekując widoku płomieni. Tymczasem iskrzenie tak szybko ustało, jak się pojawiło. Wyprostowali się i spojrzeli na siebie ponad dzielącym ich samochodem. Do cholery, co jest teraz? Co ja teraz powiem Timowi? Jęknął Jonathan. Popatrz na antenę. Odezwała się Candy. Nawet w ciemności Jonathan mógł dostrzec, że jej czubek poczerniał. Candy wyciągnęła rękę i dotknęła jej. Au! Krzyknęła. Gorące! Słysząc niewyraźne głosy, chłopak i dziewczyna rozejrzeli się dookoła. Inni też wyskoczyli ze swoich aut. Nad nimi unosił się całun gryzącego dymu. Każde włączone radio objęte obojętne, czy grało rap, rocka czy klasykę, spaliło się. Przynajmniej wszyscy tak właśnie mówili. Godzina dwudziesta druga piętnaście. Doktor, doktor Sheila Miller mieszkała w jednej z nielicznych miejskich rezydencji zbudowanych na wzniesieniu. Podobał jej się widok, lubiła wiatr wiejący od pustyni i sąsiedztwo Uniwersyteckiego Centrum Medycznego. Z wszystkiego najbardziej odpowiadało jej to trzecie. W wieku trzydziestu pięciu lat czuła się tak, jakby przeżyła dwa życia. Wcześniej jeszcze w koledżu wyszła za mąż za chłopaka ze studium przedmedycznego. Mieli za sobą tyle wspólnego. Oboje uważali, za medycy- że medycyna jest ich życiowym celem i powinni razem dzielić marzenia. Niestety rzeczywistość okazała się brutalnie nieromantyczna z powodu ich trudnych studiów. Jednak związek mógłby przetrwać, gdyby nie irytujące przekonanie George'a, że jego kariera chirurga jest ważniejsza niż wybór Sheili, która najpierw specjalizowała się w internie, a później w pierwszej pomocy. W efekcie cała odpowiedzialność za sprawy domowe spadła na jej barki. Niepodlegająca dyskusji decyzja George'a o przyjęciu dwuletniego kontraktu w Nowym Jorku stała się kroplą, która przelała kielich goryczy. Pomysł George'a, żeby towarzyszyła mu w Nowym Jorku, pomimo iż właśnie otrzymała stanowisko szefa oddziału pierwszej pomocy w Uniwersyteckim Centrum Medycznym, uświadomił Sheili, jak bardzo nie pasują do siebie. Uczucie, które swego czasu pojawiło się między nimi, dawno uleciało, więc po niewielkiej sprzeczce bez złości podzielili kolekcję kompaktów starych numerów czasopism medycznych i zdecydowali się na separację. Jeśli chodzi o Sheilę, czuwała jedynie nieco goryczy na myśl o męskim egoizmie. W ten właśnie wieczór, jak większość wieczorów, Sheila zajęta była czytaniem niewyczerpanego stosu medycznych periodyków.
Równocześnie nagrywała na wideo stary, klasyczny film z zamiarem obejrzenia go w tygodniu. Panował zupełny spokój, nie licząc przypadkowego dzwonienia poruszanych wiatrem dzwonków na patio. Sheila nie wiedziała, nie, Sheila nie widziała spadającej gwiazdy, którą zauważyli, którą zauważyła Candy, ale w tym samym momencie, kiedy Candy i Jonathan przerazili się zniszczonym radiem, Sheila była tak samo zszokowana identyczną katastrofą magnetowidu. Nagle zaczął iskrzyć i warczeć, jakby miał za chwilę wylecieć na orbitę okołoziemską. Choć wyrwana z głębokiego zamyślenia Sheila zdołała wyjąć wtyczkę z kontaktu, niestety nie na wiele się to zdało. Zanim odłączyła zasilanie, magnetowid nie tylko zamilkł, ale i zaczął dymić. Ostrożnie dotknęła obudowy urządzenia. Było gorące, choć nie zanosiło się na pożar. Zaklęła pod nosem i wróciła do czytania. Pomyślała, że nazajutrz weźmie magnetowid do szpitala i pokaże technikom zajmującym się elektroniką. Może zdołają coś z tym zrobić. Nie będzie miała czasu na zawiezienie wideo do sklepu, w którym je kupiła. Godzina dwudziesta druga piętnaście. Pete Henderson powoli się rozluźniał, przyjął właściwie horyzontalną pozycję. Leżał rozwalony na wytartej kanapie w pokoju, który zajmował się, który zajmował na trzecim piętrze akademika i wpatrywał się w trzynastocalowy ekran czarno-białego telewizora. Rodzice podarowali mu go na zeszłoroczne urodziny. Obraz być może był maleńki, ale odbiór był czysty i wyraźny. Pete był na ostatnim roku studiów. Studiował pomoc przedmedyczną z programem uzupełniającym z chemii. Chociaż należał do studentów nieco ponadprzeciętnych, dzięki ciężkiej pracy i zaangażowaniu udało mu się zdobyć dobrą pozycję w szkole medycznej. Był jednym chemikiem, był jedynym chemikiem gotowym do pracy według programu maksymalizacji efektów i od pierwszego roku studiów sporo czasu poświęcał na ćwiczenia w laboratorium. Aktualnie pracował na zmiany na oddziale pierwszej pomocy, zajmując się papierkową robotą. Przez lata Pete zdołał wypracować w sobie umiejętność bycia przydatnym w każdej pracy szpitalnej, do której go przydzielili. Wczesne ziewnięcie wywołało łzawienie i mecz N B A, który oglądał, zaczął się zamazywać, a umysł uciekał w sen. Pete miał dwadzieścia jeden lat. Był krępy, muskularny, jak przystało na gwiazdę futbolu w szkole średniej. Tutaj jednak nie udało mu się założyć drużyny. Zapomniał o rozczarowaniu i obrócił niepowodzenie w pozytywne doświadczenie przez skoncentrowanie się na najwyższym celu – zdobyciu wykształcenia medycznego.
Gdy powieki mu opadły, kineskop jego ukochanego telewizora eksplodował, obsypując odłamkami szkła brzuch i piersi chłopaka. Stało się to dokładnie w tym samym momencie, w którym zwariowało radio w samochodzie Candy i Jonathana oraz magnetowid Sheili. Przez sekundę Pete nie poruszał się. Był oszołomiony i skonfundowany. Niepewny, czy to, co tak gwałtownie wyrwało go ze snu, pochodziło z zewnątrz czy z wewnątrz. Podobnie jak nagle, jak nagłe szarpnięcie, którego czasami doświadczył przed zaśnięciem. Poprawił okulary na nosie, otworzył oczy i zrozumiał. Jeszcze raz spoglądał w ciemną czeluść zniszczonego telewizora. Wiedział już, że to nie był sen. Co za gówno, mruknął pod nosem, wstając z tapczanu i ostrożnie strzepnął kawałki szkła ze spodni. Usłyszał trzaskanie wielu drzwi na korytarzu. Wychylił się z pokoju, rozglądnął w prawo i lewo. Wielu studentów, chłopców i dziewcząt mniej lub bardziej odzianych spoglądało po sobie ze zmieszaniem na twarzach. Mój komputer po prostu się stopił, powiedział John Barkley. Byłem w internecie. John wyszedł z pokoju zaraz po Picie. Telewizor mi wybuchł, oznajmił kolejny student. Zaczął się palić mój budzik radio, zawołał inny. Co się dzieje, do cholery? To jakiś kawał? Pete zamknął drzwi i popatrzył na resztki telewizora. Jakiś kawał, zadumał się. Gdyby złapał faceta odpowiedzialnego za to, wybiłby mu z głowy wszystkie żarty.